No, nie tak krótko, a była tutaj moda w Europie na długie włosy, a później oni zaczęli się golić, a my zaczęliśmy zapuszczać włosy. Nie? I teraz, ym, no, i ten król ym, Franków w ramach zasług, że tak powiem, nie, tego Wifreda Włochatego, tego hrabiego Katalonii, włożył mu w tą ranę czernokrwistą swoje ręce i powiedział: to ja dla twojego, dla twojej tej społeczności, tych Katalończyków zostawię ślad, żebyście mieli dla ku potomności, zrobię wam flagę. I tymi czterema palcami y, od czerwonej krwi na złotej e, tarczy, nie? Bo hrabia miał złotą tarczę, zostawił takie cztery rysy palców. No i stąd te cztery kolory właśnie na tej, na tej fladze są katalońskie. Za tymi filarami fontanna, tak, to dla wyobrażenia, aleja, którą jechaliśmy, świetnie, no, królowej Krystyny, te dwie, te, te, te dwie wieże, plac hiszpański i ta e, arena do walki byków. Nad nami górujące i jakby zamykające e, no, to dojście z północy do Barcelony, to są wzgórza Collserola. I teraz najwyższym szczytem, tam gdzie jest kościół, bo tam jest kościół, ten wysoki, to jest kościół Świętego Serca Jezusa. Ja, święty Jan Bosko,